Siemaneczko, z tej strony Bartek i wam teraz nagram taki krótki filmik Minecraft. Na razie widzicie moją podłogę. Nagram wam krótki filmik Minecraft i pokażę wam mój cały świat. Mój domek może brzydko wygląda, ale ten nie wygląda brzydko, ale ładnie, no ładny jest, patrzcie. To jest mój pierwszy domek. Wiem o tym, że jest bardzo ładny. Poczekajcie, pokażę wam, jak w środku jest, tylko muszę najpierw... Musiałem na chwilę dać telefon na dół, teraz widzicie, na pewno czarno jest u was, ale poczekajcie. To jest pierwszy pokój. Tutaj już będzie kuchnia. W garażu jakby co nic nie będzie. To jest kuchnia. W garażu nic nie ma. W garażu, to jest garaż, tak to... O kurde. O kurde, poczekajcie. O kurde, a mój kolega do mnie dołączył, musiałem na chwilę wyjść. Musiałem wyjść z gry, żeby on na niej nie był. Poczekajcie, bo mój kolega Alex, ten, no, ja na chwilę weszedł na mój świat. Poczekajcie. No i pokazałem wam dopiero te dwie rzeczy, części dzisiaj i jeszcze będą dwie części jutro. No to nara.